Cześć, ja jestem Mistfister, a to jest prezentacja moda TooMany Items do Minecrafta 1.4.7. A więc po otwarciu ekwipunku mamy tutaj takie menu, tutaj mamy parę stron, zależy, jak to tam ustawi wielkość. Tutaj możemy coś tam wybrać do zenchantowania, do zrobienia miksturki, nawet fajerwerki są. Tutaj mamy ulubione. No i czemu możemy wykorzystać przy na przykład World Edicie? O, na przykład mamy tutaj, nie wiem, o glowstone. Widać od razu jasnogłaz 89 i robimy. Oczywiście możemy też korzystać na serwerach z tego, gdy mamy oczywiście jakąś tego opa. No, a teraz instalacja. Moda instalujemy, wchodząc w link podany w opisie i tu klikamy pobierz dla Minecraft 1.4.7. Klikamy, wchodzi nam od razu ta stronka. Chwileczkę. Ok, skip ad. I nam się pobrało. Wchodzimy wtedy w uruchom, data process, bin, minecraft.jar albo Minecraft, po prostu otwieramy za pomocą WinRara i wszystkie pliki z tego pliku, który nam się pobrał, wrzucamy tutaj. Usuwamy oczywiście meta-inf. No, to by było na tyle, a więc no, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć.